Drodzy winopijcy, w dzisiejszym odcinku dowiecie się wszystkiego, co powinniście wiedzieć o...
Korku. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, że są różne zamknięcia butelek, najróżniejsze, czyli mamy oczywiście korek, o którym jest dzisiejszy odcinek. Mamy oprócz tego szkło, mamy syntetyczny korek, mamy zamknięcie na kapsel, mamy zamknięcie na zakrętkę, które jest niezwykle popularne. Natomiast dzisiejszy odcinek chcemy poświęcić tematowi korka, bo jest to dosyć a. niezwykły w ogóle materiał, b.
Mhm.
trochę jest ciekawej historii wokół tego, plus pytanie, czy dalej korek jest najlepszym zamknięciem butelek.
Mhm.
Wiele osób pyta o to, zastanawia się nad tym, czy ten korek faktycznie, czy to ma dalej sens, czy to jednak powinna być już zakrętka, bo jest wygodniejszy, szczególnie jak sobie gdzieś idziemy na piknik.
Mhm. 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 Mhm.
A nawet profesjonalni sommelierzy, tacy jak Iza, bardzo często nie mają ze sobą swojego trybuszona, w związku z tym ciężko im się otwiera i wtedy zachęcamy do odcinka o tym, jak otwierać, jak się nie ma.
Och, to jest nasz najbardziej popularny odcinek.
To jest super odcinek. Tak, w którym prawie zginąłem, ale na szczęście jeszcze tutaj jestem, więc tak, dokładnie.
Jesteś... Dlatego jest taki popularny. Jak go jeszcze nie widzieliście, to musicie to nadrobić. Tak, to jest bardzo stary odcinek, sprzed trzech lat chyba.
Koniecznie. Tak, o, to jest jeden z, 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 ze, ze znacznie wcześniejszych.
Ja jeszcze miałam wtedy dziesięć kilo mniej, słuchaj.
No dobra, to co jest z tym korkiem?
Korek już od bardzo dawna y, był y, wykorzystywany przez człowieka, y, niekoniecznie do zamykania butelek z winem, bo butelki z winem y, stały się popularne w ogóle do y, transportu oraz przechowywania wina dopiero w szesnastym wieku.
Mhm. Mhm.
Ale korek był popularny y, chociażby w rybołówstwie, w przemyśle, że tak powiem, morskim, bo korek był wykorzystywany przy produkcji sieci, był wykorzystywany przy produkcji statków, a starożytni Grecy używali go do produkcji sandałów na przykład.
Mhm. Mhm.
Więc korek zawsze był fajny, korek zawsze był wykorzystywany przez człowieka, bo po prostu jest absolutnie niezwykły.
Zacznijmy może od początku.
Czym jest korek?
Czym jest korek? Korek jest korą. Możemy sobie wyobrazić, jak patrzymy na korek, jakbyśmy sobie tak położyli obok siebie te wszystkie korki, to to jest mniej więcej kora drzewa, która jest wokół pnia, tak? Mamy tu pień, a tutaj tak mamy...
Tak, tak. Ale nie jest to jakiekolwiek drzewo, bo to jest Quercus suber.
Dokładnie. Jakie to jest drzewo? Tak, czyli
Drzewo Quercus suber, drzewo korkowe.
in... inaczej zwane w ogóle dębem korkowym.
Dębem korkowym.
To jest dąb korkowy, tak. Słuchajcie. I ma tą niezwykłą zaletę, że y, można tą korę zdejmować mniej więcej co dziewięć dziesięć lat i ona odrasta. W związku z tym nie niszczymy drzewa, nie wpływamy negatywnie w jakikolwiek sposób na y, jego dalszy rozwój. Ono po prostu odbudowuje. To tak jakbyśmy sobie ścierali naskórek ze skóry, który się po prostu odbudowuje i tu jest podobnie. Czyli
Albo jak, y, jak barany golimy.
jak, tak, jak golimy barany, którym odrasta, tak. Był taki baran ostatnio, nie wiem czy słyszałeś, co nie, ktoś go nie golił przez kilka lat, miał sześćdziesiąt kilogramów wełny na sobie. Był taki, że w ogóle praktycznie nie było widać mu głowy.
Ojejku. Ojej.
Dobra, wracając do korka, słuchajcie, i, ale ma niesamowite właściwości, a mianowicie y, korek y, w dziewięćdziesięciu procentach y, składa się z gazu. Gazu, który jest bardzo podobny do powietrza. Nie jest to y, powietrze, bo on jest w środku, ale jest bardzo podobny do powietrza i w związku z tym y, ma dwa takie, a właściwie trzy podstawowe walory. A mianowicie po pierwsze jest bardzo lekki, w związku z tym jest często wykorzystywany, tak jak Iza mówiła, w rybołówstwie, bo po prostu pływa, tak, na wodzie, jest, ma bardzo y, dużą wyporność, y, jest niezatapialny i jest leciutki.
W przeciwieństwie do mnie. Mhm.
Po drugie, nie przepuszcza wody dzięki temu, tak? W związku z tym y, można go używać do zatykania, do zamykania y, płynów dowolnych, no nie tylko o wodzie mówimy, ale w ogóle o płynach.
Mhm. Mhm, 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 mhm.
Po trzecie za to przepuszcza powietrze, co jest bardzo istotne, tak?
Mhm.
Bo ma mikropory, które przepuszczają powietrze i pozwalają na to, ażeby to, co jest zamknięte przez korek, w jakiś sposób jeszcze oddychało i miało kontakt ze światem zewnętrznym.
Mhm. Mhm.
Dlatego też przez swoje niesamowite właściwości, które wytworzyła natura, to jest przepiękny, to jest w pełni stuprocentowo naturalny produkt. W, w okolicach, czy w szesnastym wieku uznaliśmy go za jeden z najlepszych sposobów na zatykanie butelek z winem.
Tak.
I od tego czasu go stosujemy. Oczywiście potem pojawiły się też nowe metody, ale o tym za chwilę.
Mhm. O tym za chwilę. Yy, trzeba jeszcze powiedzieć, że w ogóle trzeba chwilę poczekać, żeby ten nasz dąb korkowy dorósł do um, odpowiednich rozmiarów i mógł służyć nam swoją korą.
Mhm.
Um, ten pierwszy okres, kiedy nie można zdzierać kory, to jest około trzydzieści pięć czterdzieści lat, także to nie jest taka szybka sprawa.
Mhm.
Jest to dla mnie bardzo istotna informacja, ponieważ po prostu to nie jest coś, co jest łatwo dostępne, ten korek, zwłaszcza przy obecnym rozwoju winiarstwa.
Mhm.
Wiesz, kolejne, w pewnym momencie zaczęliśmy podbijać kolejne kontynenty, kolejne kontynenty zaczęły produkować wino, wszyscy chcieli mieć korki, a tu w pewnym momencie okazało się, że tych korków nie ma aż tyle, no bo trochę to jednak trwa.
No tak. Trochę zabrakło korka.
trzydzieści pięć czterdzieści lat, a potem tylko co dziewięć dziesięć lat można zbierać ten korek. Zbiory są ręczne, to też jest istotne.
Mhm.
I istotne jest również to, że te, ten dąb korkowy nie, nie rośnie wszędzie. Nie ma go w Polsce, nie ma go w Rosji.
Dokładnie.
Rośnie przede wszystkim, jest, jest skojarzony z, ze środowi-, z, z regionem śródziemnomorskim.
Tak, czyli południowa część Europy i północna część Afryki.
Dokładnie.
I dlatego też te bardzo odległe regiony winiarskie, takie jak chociażby Australia, które do korka, czy też do dębu korkowego nie mają bezpośrednio dostępu, bo, bo tam on nie rośnie, mają ogromny problem i między innymi dlatego przerzuciły się na zupełnie alternatywną metodę, czyli właśnie zakrętkę, mhm.
Dokładnie. Mhm. Zakrętka.
która tam cieszy się ogromną popularnością, bo to, co Iza powiedziała, ponieważ tego korka wcale nie jest tak dużo, w związku z tym jego cena też jest dosyć wysoka, więc najwyższej mhm. jakości gatunkowo korek potrafi kosztować na pewno kilka złotych, jeżeli nawet nie w okolicach kilka euro za jedną sztukę.
Mhm. Takie bardzo drogie, tak.
Te, te, te naj... Bo są oczywiście, jest, jest klasyfikacja jakby tej jakości, która...
Mhm. No właśnie, właśnie. Bo mamy takie korki lite, że tak powiem. E, takie piękne lite korki jak ten tutaj na przykład.
Może poczekaj, może jeszcze powiemy trzy słowa o samej, samym procesie produkcji, co?
Jeszcze, no. Dobra, to mów. O, tak, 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 dobra, to ty.
Czyli tak, czyli tą, tą korę, jeżeli ją zdejmiemy, ona jest taka, prasujemy ją, nazwijmy to, ona jest po prostu w płatach, gotujemy, czyli ona najpierw wysycha, najpierw ją suszymy, potem ją gotujemy i potem ona jest gotowa, jeszcze tam leżakuje, potem jest gotowa do tego, żeby wycinać z niej ten korek.
Mhm. Najpierw suszy, suszymy. Mhm.
Przecinamy tą korę później na y, odpowiedniej szerokości fragmenty i ręcznie lub też maszynowo po prostu wypychamy czy wycinamy y, taką formę. I to jest ta najczystsza w postaci forma korka z, z stu procent po prostu wycięta, y, naturalna forma korka z drewna, ale ona też ma różną jakość, w związku z tym jakby w, w, tej, w procesie produkcji tą jakość się bada i w zależności od tego, jaka jest jakość, to tak się ją segreguje i się później sprzedaje za odpowiednią cenę.
Mhm. Mhm.
Oczywiście te butelki najdroższe zazwyczaj mają najwyższej jakości korek.
Mhm.
Butelki nie aż tak wymagające mają korek tańszy.
Mhm.
Ale oczywiście przy tym procesie powstaje bardzo dużo też odpadu, w związku z tym potem mamy ten miał korkowy i ten miał korkowy to jest coś, co możemy zbijać, ja biorę tu jakiś przypadkowy, możemy zbijać sobie w dowolne właściwie formy.
Mhm. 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 Łącząc je klejem takim specjalnym, ten, ten miał. Mhm.
I to jest oczywiście gatunkowo jest to y, słabsze i tańsze, y, ale równie dobrze się nadaje do...
Wykorzystywane do win, które będą po prostu krócej e, leżakowane. Do takich prostszych win, które tak czy siak powinno się wypić w ciągu dwóch, trzech lat, raczej wykorzystany zostanie korek właśnie taki um, złożony z małych drobinek korka, które zostały połączone klejem.
Mhm. Mhm.
Jeszcze jest jeden, jedna wersja korka, to są, to jest lite takie plastry korka, które są posklejane.
Tak. Mhm.
Czyli również to jest sposób na to, żeby wykorzystać resztki litego korka, posklejać i stworzyć z niego korek.
No i potem mam jeszcze jedną taką ciekawostkę, też chciałem o tym powiedzieć, bo, bo to też jest interesujące, a mianowicie mamy ten korek o kształcie grzybka, który bardzo często widujemy oczywiście w butelkach wina musującego.
Mhm.
I ten korek powstaje dokładnie w taki sam sposób jak zwykły korek, a mianowicie ta górna jego część to jest zazwyczaj zbitka, czy to właściwie czy to jest zbitek tego, zlepek tych, tych wiórów, a dolna jego część to są, to jest fragment lub też kilka litego kawałków drewna.
Mhm. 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 Litego. Mhm.
I y, kształt tego grzybka powstaje przez to, że tak naprawdę tylko część jest ściśnięta do butelki, czyli jeżeli sobie pomyślimy o rozmiarach, no to mniej więcej to jest rozmiar tam trzydzieści milimetrów średnicy, a to, co wchodzi do butelki, to jest mniej więcej osiemnaście milimetrów średnicy. W związku z tym <laughs> troszeczkę się przygotowałem.
Boże, jak ty się przygotowałeś, Tomek. Gadasz i gadasz i gadasz.
Ale tego chciałem powiedzieć i w związku z tym to też jest jakby czwarta jeszcze cecha korka, o której nie powiedzieliśmy, a mianowicie on jest taki bardzo sprężysty. Można go ścisnąć dosyć łatwo, z, z niewielką siłą i on się później rozpręża i zamyka. A teraz ciekawostka tylko jest taka, dlaczego w ogóle na dole, czy ty wiesz, jest ten lity fragment?
Nie.
Nie wiesz, naprawdę?
Nie wiem.
Nie wiesz? A mianowicie to jest dosyć proste. Yy, działa to w ten sposób, że jak bierzemy sobie taki korek, jakbyśmy wzięli dowolny inny korek, to z jednej strony nabijamy logotyp, no bo zazwyczaj na tych korkach, jak widzisz, jest logotyp tu na górze.
Mhm. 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 Mhm.
I jak nabijemy sobie ten logotyp, no to gdybyśmy włożyli do maszyny po prostu taki korek zwykły, to różnie mogło być. To znaczy czasem on mógłby się odwrócić i mógłby wpaść tą złą stroną.
Mm.
I dlatego dodajemy ten element lity, dlatego że ten element lity jest cięższy i w związku z tym ten korek spada naturalnie do butelki tym cięższym elementem, potem wpychany. Bajer.
Tomek, tyle rzeczy dzisiaj się dowiemy od ciebie.
Tyle wspaniałych rzeczy się ode mnie dzisiaj dowiedzieliśmy.
Chyba musiałeś czytać mój artykuł.
Nie wiem, ale zachęcam do przeczytania Twojego artykułu, tak?
Tak.
Na y, portalu Winnica Lidla.
Nie, tak, tak. Trochę informacji macie tutaj, a trochę innych informacji macie tam.
Mhm.
Więc jeżeli chcecie wiedzieć na, naprawdę wszystko o korku, to musicie obejrzeć do końca ten odcinek oraz przeczytać mój artykuł na blogu winnicy lidla kropka p l.
Dokładnie. Zapraszamy tam również.
Tak. Co dalej z tym korkiem?
No.
Plusy i minusy korka. O plusach powiedzieliśmy już mnóstwo.
Mhm. Mhm.
To teraz kilka słów o jego wadach.
Mhm.
Ok? Jedną z wad takich podstawowych korka jest fakt, że musisz mieć korkociąg.
Mhm.
Jak wyciągniesz już korek, to później często jednak trudno jest go włożyć, więc lepiej już jest wino wypić do końca.
Mhm.
Um, ale to nie są jakieś straszne wady.
No nie, wadą jest jeszcze cena, tak naprawdę z punktu widzenia producentów, tak.
Znacznie... No i cena, tak, że to zwiększa cenę butelki po prostu.
No, i jest to znaczący jakby koszt w koszcie całej butelki.
Um, tak, w koszcie butelki. Natomiast nie są to aż tak istotne wady, jak coś, co nazywamy wadą korkową.
Mhm.
E, czyli taka sytuacja, kiedy po otwarciu wina stwierdzamy, że ma ono taki dziwny zapaszek, taki zapaszek mokrego kartonu, piwnicy, ziemi, stęchlizny, e, a następnie, kiedy próbujemy tą wino, jeżeli się odważymy po tym zapachu,
Mhm. Takie stęchlizny trochę. Ten zapach jest w ogóle bardzo intensywny.
znaczy on jest średnio, znaczy różnie intensywny.
To wiesz co, no może niektórzy są bardziej na niego wyczuleni, a niektórzy może mniej, tak?
Wiesz, ilość razy, kiedy ja nawet też, ale ilość razy, znaczy ogólnie podobno człowiek jest na ten zapach bardzo wyczulony, ale przerażające dla mnie jest to, ile razy czułam, że ktoś pije wino y, korkowe, albo na degustacjach dawałam wino korkowe i się okazywało, że tylko jedna osoba na dwadzieścia stwierdzała, że to wino jest dziwne.
Ale... Mhm. Mhm.
Także wiesz, z jednej strony wydaje nam się, tobie i mi, że on jest taki intensywny i oczywisty, a z drugiej strony ja non-stop widzę, jak ludzie piją wina korkowe i stwierdzą, że są świetne.
Mhm.
Natomiast ważne jest dla, dla wszystkich widzów.
Ja natomiast w drugą stronę jeszcze tylko widzę, ci powiem, że bardzo często jest to wykorzystywany wytrych przez osoby, którym na przykład nie podoba się otwarta butelka.
Mhm.
Mówią, nie, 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 to ona jest korkowa.
Mhm.
Korkowa nie jest, no ale osoba obsługująca y, takiego gościa nie ma za bardzo sposobu na to, żeby wykłócić, że ona jednak nie jest korkowa, tak? W związku z tym wtedy jakby, no, przyjmujemy taki zwrot i, y, i jakoś sobie z tym musimy radzić, tak?
Mhm. Mhm. Tak, bo wyjaśnijmy, że jeżeli w restauracji trafi Wam się wino korkowe, to macie prawo powiedzieć, że nie chcecie tego wina i ono musi zostać Wam zastąpione przez de facto inne wino tej samej etykiety.
No tak, no zdecydowanie powinniśmy je oddać, ponieważ jakby nie ma żadnej przyjemności w piciu tego wina.
Nie ma. Tak, bo oprócz zapachu jest też problem w ustach, które są często pozbawione owocu, świeżości i takie trochę płaskie.
Tak.
Ale powiedzmy jeszcze jedną ważną rzecz, że T C A, ten związek, który wywołuje ten, ten dziwny zapach oraz spłaszcza nam smak wina, czyli trichloroanizol, jest związkiem, który nie jest dla nas niebezpieczny w takich stężeniach, jakie, jakie są w winie.
No. Mhm. Mhm. W tych dawkach, w takich stężeniach, tak, dokładnie. W ogóle jest, jest trujący, ale nie, ale nie, ale nie jest dla nas niebezpieczny, więc możemy wypić taką butelkę.
Jest toksyczny, tak.
Nic nam się stanie, jeżeli przypadkiem ją wypijemy, ale bardzo często ja widuję, jak wracając do sytuacji restauracyjnych, że sommelierzy próbują wina na zapleczu i się pytam, o co chodzi, korkowe, i wszyscy sprawdzają, czy naprawdę jest korkowe, dlatego że bardzo często nie jest, ale, ale też zdarzają się takie butelki, to jest tam, mówi się około pięć do sześciu procent.
Mhm. Mhm. I nie jest. pięć do sześć procent, co jest dużo jednak.
Niektórzy mówią, że dziesięć procent, ale ja tego nie zauważam, znaczy my nie mamy tak dużych zwrotów zdecydowanie, więc, więc wydaje mi się, że tak naprawdę ten procent jest w ogóle niższy.
Mhm. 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 Mhm.
Ale co jest jakby przyjętym też jakimś standardem rynkowym, to że jeżeli my otrzymamy od gościa informację, że ono jest korkowe, to możemy też je oddać do importera i importer nam wymienia tą butelkę, więc tutaj jakby nie ma gdzieś tam straty, ale no nie należy takiego wina pić, nie ma z tej żadnej przyjemności, tak więc no.
Mhm. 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 Ale pamiętajmy, że niby nie ma straty dla nas, dla Ciebie, ale dla samego producenta wina pięć do sześć procent prawdopodobieństwa wina, które jest zepsute przez jakąś dziwną, przez jakąś dziwną substancję chemiczną, to jednak jest duży problem i dlatego tak naprawdę od lat producenci korka starają się wymyślić jakiś sposób na to, żeby zmniejszyć prawdopodobieństwo wystąpienia, wystąpienia tej wady.
Mhm. No jest tak. Może być, tak, oczywiście tak. Ja tylko jedną rzecz chciałem powiedzieć z tą wadą, że my ją nazywamy wadą korkową, ale ona wcale niekoniecznie jest związana z korkiem i do tego bym się już tu nie odnosił, tylko właśnie bym odesłał do twojego artykułu, co?
Mhm. Tak. A, ty spryciarzu.
Jak chcecie więcej, więcej, przeczytajcie.
Ty. Dobrze. Nie powinno się już po prostu nazywać tę wadę wadą korkową.
Kochani, powiedzieliśmy chyba wszystko. Ja tylko jeszcze bym dodał, że tak jak uwielbiam butelki zamykane też w inny sposób, czy to kapslem, czy, yy, czy zakrętkę, to jednak jest yy, jakaś ogromna przyjemność i tak, taka forma rytuału w otwieraniu butelki yy, na korek.
Mhm. Ja uwielbiam zakrętkę. Nie umiem tego dźwięku robić.
Ale jest to, tak, jest też ten dźwięk, ale dla mnie to jest trochę tak, jak, jak, jak robimy sobie kawę na przykład taką, wiesz, przelewaną tam samemu, to, to, to jest jakiś też rytuał związany z tym, tak? Dla mnie osobiście nie ma wielkiej różnicy pomiędzy butelkami zamykanymi na korek, a nie zamykanymi na korek.
Mhm, mhm. Tak, o tym też piszę w artykule, że były robione badania I że tak naprawdę zakrętka jest dzisiaj fantastyczną alternatywą dla korka. Więc istnieje taka teoria, że być może po prostu w przyszłości te droższe wina, te lepsze wina, te wina do starzenia będą zamykane naturalnym korkiem, a te wina, które są przeznaczone tak czy siak do szybkiego wypicia, spokojnie możemy zamykać na zakrętkę i nie bać się tej zakrętki.
Kochani, mamy nadzieję, że spodobał Wam się ten format odcinka. Troszeczkę inny aniżeli zazwyczaj. Trochę więcej wiedzy o jednym z istotnych elementów produktu, jakim jest wino, ale nie o samym płynie dzisiaj rozmawialiśmy.
Mhm. Mhm. Takich odcinków będzie więcej. Możecie nam również w komentarzach napisać, jakie takie tematy okołowinne, takie tematy czysto edukacyjne są dla Was interesujące, a my postaramy się wybrać najciekawsze propozycje.
Są dla Was interesujące. Dzięki, że z nami byliście. Pamiętajcie, jak zawsze, komentarze pod filmem. Prosimy o lajki, paluchy w górę, jeżeli Wam się podobało. Zapraszamy co środę o siedemnastej na kolejne odcinki. Dziękujemy, że z nami byliście. Oczywiście pijcie odpowiedzialnie, tak jak zawsze Wam to mówimy.
Do następnego razu.
Cześć.
Pa!
Pa.